Wchodzimy w płace i kadry, wypłaty pracowników. Wypłatę dodatkowych elementów wynagrodzeń możemy realizować przy pomocy listy o rodzaju inne. Wybieramy przygotowany dokument listy o symbolu i inna wypłata, która zostanie naliczona kilka dni wcześniej niż lista etatowa. Wypłacając kilku pracownikom ten sam składnik, możemy skorzystać z operacji seryjnego naliczenia dodatku. W tym celu zaznaczamy na liście nazwiska pracowników, którym będziemy wypłacać dodatek. Z menu rozwijalnego przy ikonie plusa wybieramy funkcję seryjnej wypłaty dodatku. Zaznaczeni pracownicy otrzymają w tym miesiącu dodatek funkcyjny dla fakturzystów. Z listy zdefiniowanych w programie składników wypłat wybieramy właściwy element. Kwota tego składnika jest ustawiona w konfiguracji typu wypłaty. Uruchamiamy seryjne naliczenie składnika. Wypłaty dodatku funkcyjnego dla fakturzystów zostały naliczone.